Witajcie serdecznie już w trzecim odcinku z naszej własnej serii. W filmie zostaliśmy wezwani na Isla Amina, kiedy to byliśmy w drodze do ośrodka hodowlanego w Montanie. Gdyż jak się okazało, doszło do bardzo dużego sabotażu ze strony ekipy budowlanej, która została przekupiona przez konkurencję. W związku z tym musimy od zera przygotować i zbudować wybieg dla naszych pierwszych drapieżników, którymi będą dilofozaury. Jednak wpierw musimy zburzyć to, co zostało było nam zaprezentowane, co uznaliśmy za dobre i to, co jednak okazało się klęską i fałszywką. Witajcie oczywiście serdecznie na tym kanale. Z tej strony Czaszko Chrup. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, aby kanał mógł się dalej rozwijać. Zanim jednak dolecimy na wyspę, bo mamy chwilę czasu, przedstawię wam obecną sytuację. Na wyspie Isla Amina posiadam jedną ekipę budowlaną, która zajmuje się już wszystkimi budowlami, konserwacją i tak dalej. Mają po prostu terminy przepełnione. Wiem, taki ze mnie świetny właściciel. To był sarkazm. Ale płacę im bardzo wysokie wynagrodzenie, żeby ich ciężka praca była dobrze wynagrodzona. I żeby im ulżyć, postanowiłem wynająć drugą ekipę, która, która okazała się fałszywa, bo do, zamiast doświadczonych pracowników ekipy budowlanej dostałem ekipę, która rzekomo pracowała, zrobiła przedstawienie i została przekupiona. Więc musimy wszystko zburzyć i samodzielnie zbudować wybieg dla naszych dinozaurów. Tym razem będą to dilofozaury, gdyż to będzie pierwszy drapieżnik w parku. Jak widzicie teraz mamy tutaj właśnie edycję terenu i musimy to wszystko zburzyć, bo jak się okazało, cała góra w ogóle nie była zrobiona z konkretnego, mocnego materiału, tylko ze sypkiego terenu. Jeszcze jak tutaj widzicie, znalazłem kozę, która upadła i niestety nie przeżyła. Więc zająłem się dalej, a wracając, góra była w ogóle niestabilna. Gdyby przyszła kolejna burza, płot, kamienie i wszystkie budynki by osiadły, a dinozaury albo by ucierpiały, albo wydostały się na wolność. Również, jak widzicie obecnie, zacząłem poprawiać górę, rozplanowałem sobie to lepiej, bo jednak już stwierdzając, nie będę płacił nowym jakimś, tylko starej ekipie, zebraliśmy się w kupę i zaczęliśmy budowę od zera, niszcząc wszystko, co wcześniej zaczęliśmy. Tutaj mieliśmy plan na górę, która nie byłaby, nie zajmowałaby całej powierzchni.
Gdyż jeszcze tam dalej planowałem jeden wybieg, ale to już niedługo zobaczycie. Też jesteśmy lepsi, bo wcześniejsza ekipa stwierdziła, że nie da się centrum widokowego postawić na tej górze, co w sumie się nie dziwię po ich terenie, co był niestabilny, bo to była budowla za ciężka. Nam się udało i podzieliliśmy wybieg na dwie części, górną i dolną. Oczywiście wodospad tak musiał być. Bez tego ten wybieg nie będzie miał swojego klimatu, a bardzo chciałem, żeby wybieg dla dilofozaurów zabierał właśnie wodospad. Z jednej strony będą mieli goście wejście, a z drugiej dilofozaury na tą górną część. Również w końcu postanowiłem odblokować szeroką ścieżkę, gdyż goście narzekali od tego na to od pierwszego odcinka. Następnie zająłem się ogrodzeniem z skał i samym ogrodzeniem z płotu i barier. Tutaj troszeczkę się pobawiłem. Jak widać, wszystko się da ładnie. Tutaj małe szczegóły, bo tu jeszcze pójdzie inna galeria widokowa. Również cały teren wybiegu postanowiłem zaznaczyć jednym materiałem terenu, gdyż będzie łatwiej uzupełnić biomy według statystyk dilofozaura. Gdy dinozaury pojawiły się już na wybiegu, nasze pierwsze drapieżniki, a mieliśmy ich aż czwórkę, postawiłem jednostkę patrolową i zacząłem edytować im wybieg według ich statystyk i potrzeb, co chwilę jednak mi zajęło, a przy okazji wszystkie ścieżki zmieniłem na szerokie i delikatnie powiększyłem wybieg dla ornitomimów. Podsumowując, sam wybieg prezentował się genialnie. Nam się spodobało i to bardzo, a szczególnie mi. Ekipa budowlana zadowolona, nie narzekała. Dostała wysoką pensję za to, bo jednak dużo tutaj zrobili i musieli się poświęcić bardziej, gdyż obiecałem im jednak to wolne. Goście zadowoleni, szczególnie z centrum widokowego na samej górze, z widokiem na dół, oraz dinozaury również zadowolone. A my żegnamy się na chwilę obecną z Isla Amina i wyruszamy w podróż. W daleką podróż.
Daleką podróż prosto do Montany, do ośrodka hodowlanego, gdzie już czekają na nas nasze dinozaury na wyspę. Ale nie tak łatwo, muszę im tam wpierw pomóc, by je uzyskać. A więc zapraszam i oczekujcie czwartego odcinka, tym razem poświęcony dinozaurom w Montanie. Z tej strony był Czaszko Chrup, trzymajcie się gorąco i do zobaczenia wam, cześć!